Sędzia główny przygotowany, czasy skasowane. Czekamy, co pokażą chłopaki z Głuchołaz. Wystartowali. Linia stawna. Pamiętamy o kluczach. Linia główna. Połączona, naciągnięta. Czekamy na wodę. Czekamy na wodę, czekamy na wodę. Klucze, wo-, stawnia, jest. I woda goni. Jest woda linii głównej. Pierwsza linia gaśnicza nawodniona. Budowa drugiej linii gaśniczej i woda będzie goniła zawodnika, mam nadzieję. Puszczamy, puszczamy, puszczamy. Zawodnik jest. Czekamy na wodę. Jest. I lekka mgła. A na torze pierwszym Harbielin. Na torze drugim prosimy zawodników o przygotowanie z Gierałcic.
Ej, prądownicę!
No i ten, węże ściągcie tam na bok, no.
Paweł, prądownicę daj. Łap mojego węża.
Na torze pierwszym Harbielin. Chłopcy starsi. Czekamy na sędziów.
Kurde, co ja mokry.
Zawodnicy na linii startu, sędziowie na miejscach, stopery skasowane. Możemy startować. Harbielin.